Podtopienia w regionie. Do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ełku wpływały zgłoszenia o zalanych piwnicach, garażach i ulicach. W sumie Straż Pożarna w Ełku otrzymała siedemdziesiąt zgłoszeń związanych z ulewnymi opadami deszczu. Straty oszacowano na około siedemset tysięcy złotych.
Doszło do zalania kilkunastu ulic, dosyć poważnie spadła, przez pół godziny spadła taka masa wody, która praktycznie spada w ciągu miesiąca. Podtopienia, najpoważniejsza sytuacja miała miejsce przy jednej z ulic, gdzie zalana została klinika kardiologiczna. Również w obrębie tej ulicy zalane zostały posesje i podwórko, gdzie w tym kulminacyjnym punkcie, jak przekazywali ratownicy, strażacy, którzy brali tam udział, również świadkowie, woda osiągnęła wysokość dwóch metrów. Zalane zostało kilkanaście pojazdów, ale też również inne ulice były dotknięte tą sytuacją. No, strażacy praktycznie od godzin właśnie od godziny siedemnastej, gdy wpływały pierwsze zgłoszenia, do godzin nocnych, po północy ostatnie zastępy skończyły swoją pracę.
W trakcie działań związanych z gwałtowną pogodą do strażaków wpłynęła także informacja o potrzebie pomocy w bezpiecznym wyprowadzeniu ludzi z pociągu relacji Ełk-Białystok, który uległ awarii na wysokości ulicy Norwida w Ełku. W tym zdarzeniu udział wzięło jedenastu strażaków z O S P Nowa Wieś Ełcka. Ewakuowano około dwustu osób. W działaniach strażaków związanych z usuwaniem skutków burzy wzięły udział cztery zastępy Straży Pożarnej z jednostki ratowniczo-gaśniczej Ełk oraz osiem zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej z całego powiatu. Ale to nie jedyne działania strażaków.
Zdarzały się interwencje związane z usuwaniem drzew. Tym, tym silnym opadom deszczu oczywiście towarzyszył również silny wiatr, wyładowania atmosferyczne oraz momentami padał grad.
Jak dodał Grzegorz Różański, rzecznik prasowy warmińsko-mazurskiego komendanta wojewódzkiego P S P, strażacy interweniowali również w miejscowości Rogity w gminie Braniewo. Przepływająca tam rzeka Lipówka gwałtownie wezbrała pod wpływem intensywnych wcześniejszych opadów deszczu na terenie powiatu braniewskiego. Woda błyskawicznie wypełniła koryto rzeki oraz pobliskie przydrożne rowy. Zatory z gałęzi i desek spowodowały niebezpieczne spiętrzenie wody i jej gwałtowny przyrost w korycie rzeki.
W okolicy Braniewa tam doszło do zatkania kilku przepustów, które, co powodowało piętrzenie się wody. Strażacy tam również działali, usuwali te zanieczyszczenia z tych przepustów, również usuwali drzewa. Również w okolicy Olsztyna też kilkanaście interwencji związanych z usuwaniem drzew.
Strażacy radzą, jak zachować się w przypadku gwałtownej zmiany pogody. W czasie burzy, jeżeli nie musimy, nie wychodźmy z domu. A jeżeli istnieje taka konieczność, to pamiętajmy, by unikać miejsc zalesionych, parków, ciągów komunikacyjnych, gdzie znajdują się drzewa.
Absolutnie nie powinniśmy się chować pod drzewami, choćby nawet dlatego, że Może dojść do oberwania się jakiegoś konaru czy powalenia drzewa. I również, jak wszyscy pewnie wiemy, od małego nas nauczono, że piorun może uderzyć, krótko mówiąc kolokwialnie, w takie drzewo i to jest prawda. Jeżeli przemieszczamy się pojazdem, to nie starajmy się schować, wysiadając z tego pojazdu. Pojazd wbrew pozorom jest bezpieczny. Starajmy się zatrzymać w miejscu najlepiej odsłoniętym i po prostu przeczekać tą burzę. Też nie starajmy się jechać na siłę, gdy warunki są przez te kilka, kilkanaście minut bardzo ciężkie. Bezpiecznie powinniśmy się zatrzymać, włączyć światło awaryjne, żebyśmy byli widoczni, przeczekać tą burzę.
Usuwajmy także z balkonów i parapetów wszystkie przedmioty, które podczas silnych wiatrów mogą stwarzać zagrożenie. Nie zapominajmy zabezpieczyć okien. Corocznie w wyniku wyładowań atmosferycznych ginie kilkadziesiąt osób.